Atakujmy! Wróg jest osłabiony. Walczmy, póki mamy jeszcze czas. Szturmem na wroga! Nie okazujcie słabości! Ostrożnie! Świetne uderzenie! Wyśmienicie! Nikt nie stawi nam oporu. Musisz się uleczyć. Szybko do studni. Ruszaj do studni leczenia, nim będzie za późno. Sam zajmę ten obóz najemników. Pomogę ci. Mogę ci pomóc. Muszę się wycofać. Na razie się oddalę. To źle wróży. Czarno to widzę. Sytuacja się pogarsza. Arunal Adan! Niechaj cień pokieruje mym ostrzem. Przepadnij! Niech tak się stanie. Równowaga zostanie przywrócona. Do dzieła! Entaro Adun! Nie mogę się ruszyć. Jesteśmy blisko zwycięstwa. Dobra walka. Wróg traci przewagę. Walczcie dalej. Wracają mi siły. Pomoc przyszła w samą porę. Dziękuję za pomoc. Ciemność drga i wiruje. Niech nasze ostrza uderzą celnie. Wyrosną spośród cieni. Będziemy kroczyć po trupach naszych wrogów. Zwycięstwo jest na wyciągnięcie ręki. Wyczuwam w tobie ciemność, która pragnie ogarnąć cały świat. Kerrigan, mam nadzieję, że potrafisz zapanować nad gniewem. Ciekawe z ciebie stworzenie. Los nie jest dziś dla mnie łaskawy. Pozdrawiam cię. Raynorze, przyjacielu. Nie walczyliśmy razem od czasu Wielkiej Wojny. Entaro Adun, stary druhu. Przygotuj swe ostrze. Szykuj się do walki. Nie zwlekaj, wypełnij swe przeznaczenie. Jestem gotów na każdą sytuację. W rzeczy samej. Nigdy nie pójdę w twoje ślady. Zupełnie inaczej rozumiemy pojęcie zabawy. Nie pozwól, by opanowała cię żądza zemsty. Niech twoje czyny świadczą o tobie. Zguba wszystkim, którzy się nam sprzeciwią.
Historia aż zanadto lubi się powtarzać. I niechaj zwycięstwo zwieńczy nasz trud, stary druhu. Spoczywaj w otchłani. Twój los się wypełnił. To był twój ostatni błąd. Odejdź w objęcia otchłani. Przepadnij. Zgiń w ciemności, która cię pochłania. Zaraszagal. Brzemię staje się coraz cięższe. Dobrze walczyłeś, Jamesie Raynorze. Mój gniew dosięgnie każdego. Spoczywaj w pokoju, bracie. Zdychaj w cierpieniach, plugawa bestio. <laughs> Ledwo żyję. Dzięki, udało ci się mnie wyrwać ze szponów otchłani. Znów płynie we mnie życie. Jeszcze nie nadszedł mój czas. Brakuje mi many. Wyczerpuje mi się mana. Potrzeba mi więcej many. To niemożliwe. Nie mogę. Nie. Pomóżcie sojusznikowi. Sam nie dam rady. Jestem w niebezpieczeństwie. Zaatakujmy tutaj. Zniszczyć bazę wroga. Powinniśmy zająć to obozowisko. Zrównajmy z ziemią fort wroga. Ta strażnica aż się prosi o zajęcie. Powinniśmy się skupić na tym celu. Bierzmy to szybko. Nie powinniśmy czasem ich pozbierać? Rozsądek podpowiada, by zebrać te przedmioty. Uważajcie. Bądźcie czujni. Powinniśmy się tu bronić. Musimy bronić bazy. Bronić fortu. Musimy obronić tę budowlę. Powinniśmy bronić tej budowli. Bronić sojusznika. Nie dajcie mu zginąć. Musimy bronić tej strażnicy. Zniszczyć tę budowlę. Do oblężenia, szybko! Zgładzić tę istotę, zanim będzie za późno. Szybko zabić tę istotę. Wróg zniknął z pola bitwy. Nie widać wroga. Tej istocie przeznaczone jest zginąć. Nadchodzę. Ma ścieżka prowadzi do ciebie. Najlepiej się wycofajmy. Odwrót. Szybko musimy to przenieść. Przenieśmy to, póki możemy. Powinniśmy odnieść te przedmioty. Odnieśmy je, zanim wróg się zorientuje. Do mnie mówisz?
Demony przeszłości zostaną zapomniane. W cichej śmierci złoczyńcy jest nuta poetyckiej sprawiedliwości. Ostrza blask rozjaśnia cienie. Głos zamiera w grdyki drżeniu. Krew przesiąka nikłe tchnienie. Śmierć nadchodzi w okamgnieniu. Ech, poeci zawsze będą mieli ręce pełne roboty. Na Aduna, co to było? Jakżem ja to uczynił? Ech, Terranie. Rasa wspaniała, tylko ludzie durni. Przynoszę złe wieści. Mimo chudości Kerrigan wciąż pości. To jej głód rój tak potwornie złości. Podobno Raynor rozstał się z Kerrigan, bo za bardzo schudła. Cóż, kości zostały rzucone. Przepowiednia mówi o wybrańcu, który przywróci równowagę mocy. Nie ta przepowiednia. Blisko było. Prawie naruszyliśmy prawa autorskie. Ludzka anatomia jest zadziwiająca. No bo jak mając tylko jeden kciuk, jesteście w stanie trzymać swój, no wiecie, filar. Nie chciałem być nieuprzejmy. Cienie wirują wokół mnie. To w sumie dość obrzydliwe. Czy ktoś wie, jak je zatrzymać? Czasami po prostu chciałbym się przytulić. Jak dobrze, że drugi mroczny templariusz jest tak blisko. Dawno temu wyrocznia przepowiedziała przybycie wielkiego bohatera, który poprowadzi mój lud do zwycięstwa. Zamiast tego los zesłał mi ciebie. Dziękuję. Jeszcze nie nadszedł mój czas. Poczuj, jak otula cię zimny całun otchłani. Taki los spotyka wrogów Shakuras. Zaspokoiłem pragnienie zemsty. Moja zemsta nadejdzie szybko i bezlitośnie. Cień nie zna przebaczenia. To był twój błąd. Zrobię, co trzeba. Wyrwałem się ze szponów otchłani. Nie zawaham się i nie zatrzymam. Wysłuchaj mnie, albowiem zwiastuję nadejście Balangi. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Taniec cieni, jak się patrzy. Adun Toridas.
Powodzenia. Witam cię. Witaj. Mój błąd. Pokornie przepraszam. Dziękuję ci. Wdzięcznym ci. Sprytnie. Zacne dzieło. Gotowe. Mądrze. To się przyda. Przydatny podarunek. Cień rośnie w siłę. Nie zdołasz pokonać niewidzialnego wroga. Nie wygrasz z mrocznym templariuszem. Jestem narzędziem woli Xel'Naga. Musimy zaplanować kontratak. Otchłań wzywa. Witaj. O, dołączy do mnie nowy sojusznik. Będę ci wiernie służył. Razem odmienimy losy wszechświata. Dzięki mnie poznasz tajemnicę otchłani. Pokażę ci, do czego jestem zdolny. Tajemnice Xel'Naga same się nie odkryją. Moje ostrze czai się w cieniu, czekając na twój rozkaz. Wiesz, ile mam lat? Niegrzecznie jest kazać starszym czekać. Mroczni templariusze to wędrowni wojownicy. Nie lubimy zbyt długo przebywać w jednym miejscu, szczególnie bezczynnie. <clears throat> Oto twoje przeznaczenie. Pochłonie cię otchłań. Sraszk Gulida! Giń w nicości. Nikt nie uniknie przeznaczenia. Moja śmierć nie pójdzie na marne. Służę Xel'Naga. Z honorem. Tak jak przewidziano. Sugdasz Salok. Wypełnię swoje powołanie. En Arudin Rashagal. Odbudujemy Aiur. Chwała pierworodnym. Nie wahajmy się.